Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jadę teraz na zaproszenie Chińczyków, którzy byli wczoraj u mnie na zaproszeniu na hot pota, czyli taki kociołek, po chińsku to się nazywa huoguo i będziemy tam w tym osiedlu wewnątrz, gdzie trzeba mieć kartę, żeby wejść, tak więc oni mnie wprowadzą. Ja już jadę, Srejle woli zostać, nie chcę jechać, nie wiem, może nie będzie miała z kim przy stole pogadać, nie chcę tego jeść, tak czy inaczej ja jadę pomimo deszczu. O, słuchajcie, jestem w chińskiej. Zobaczcie, takie kociołki mamy. Każdy ma swój. I takie sprawy na kociołek. Czyli nie jest to tak, że jeden duży, tylko każdy ma swój, higienicznie. Dostajemy takie sosiki, trzeba je sobie wymieszać. Są na ostro. Słuchajcie, wchodzą takie krewetki duże. Zaraz się zrobią i będę jadł. Teraz sobie wrzuciłem ten baraninę.
今天过来在今天在十六栋，十六栋那时候明天那个弄好，然后就刚好滚过来做美女奶茶店。冬天又冷，不舒服。我还喜欢柬埔寨。
Zajadamy, ktoś tam był, ktoś poszedł, my jeszcze na jakiś masaż idziemy. I tyle zostało. Bye bye, zajdziemy. Wychodzimy, idziemy na masaż. Zobaczcie, tutaj mamy akwaria do świeżych owoców morza, jak to zawsze w Chinach bywało. To jest miasto w mieście. Trzeba mieć przepustkę, żeby tu wejść. Chińskie miasto. Obok nas. Hmm? To są te bloki, gdzie czasem wam pokazuję. Są tutaj i knajpy, i markety, i różnego rodzaju inne atrakcje. A znajomy ma tu dwie knajpy. To się nazywa w ogóle chińskie miasto w wolnym tłumaczeniu Zhongguocheng. No i nie można wchodzić od tak sobie, nie? Albo przepustka, tam dla Chińczyków łatwiej i tak dalej, nie? Słuchajcie, szybka akcja, bo po drodze zobaczyłem, że ktoś wozi moje reklamy. I to był gdzieś w ogóle hen daleko. Dobrze, że go zobaczyłem. I ten, i dzwonili do mnie, że mają moje reklamy, ale nie wiedziałem, że on jest tak hen daleko. Niech tu wjedzie. Dobra, otwieram już drzwi. No i dobra, sam właściciel przywiózł. Pies się cieszy, że przyjechałem. Srejle śpi. I tu mamy tak, to będzie na naszych, tutaj dla naszych sponsorów, którzy płacą trzysta dolarów za pół roku drewnem palona. Oczywiście co jakiś czas będziemy o nich wspominać.
Michał Elektryk będzie wisiał obok mojej elektryki, żeby, żeby, żeby czuwać, tak, nad elektryką. Jak macie problem z elektryką, szukajcie Michał Elektryk. Krzychu Pola Pizza, to mamy inne rozliczenia. Wspiera mnie po prostu mentalnie i, i no, sprawami z pizzą związanymi. A tu są moje nowe te loga, które zawisną na zewnątrz. Jedno takie. Polonia, tu jest Polska, bo no, trudno Polonia przetłumaczyć. Polonia jest to jakby łaciński, tak, język, można powiedzieć. I, i ciężko to jest po prostu Polska, Polonia, Polska, prosto wiedzą, co to jest. Tu jest pizza, jest napisane później po naszemu, po angielskiemu czy po włosku to jedna pizza, tak? I ten, i po chińsku bisa, czyli też pizza. Także takie będziemy mieli sygnatury. Akt. Aha, i nowe, moje nowe menu, które ma lekkie zmiany finansowe. To już jest, to też nie jest dalej ostateczne, dlatego wydrukowałem, po prostu mówię pięć kartek, proszę. I tyle. Takie mamy ceny, proszę Państwa. Później coś dodamy, coś odejmiemy. Dziękuję. Tak jak Wam mówiłem, byliśmy jeszcze u Chińczyka na masażu. Ja wróciłem, przyszły te reklamy i robię sobie teraz testową pizzę, żeby zobaczyć, jak się po dwóch czy trzech dniach zachowuje ciasto. Dosłownie na moment wrzucam na tym kółku, bo no to jednak daje kształt, te kółko, a później zaraz na szamot przerzucam. Tyle, że ona się musi lekko przypiec, nie? Jest kiełbasa, cebula i szynka. No i sos. I no, mozzarella. No bo jak się lekko nie przypiecze na tej blasze, no to to jest taka gula, tak? Taka, wiecie, no ciasto, nie? To można przy zdejmowaniu zniszczyć. No i dobra, po momencie mam już ją całą na szamocie. Możemy ją troszeczkę przestawić w inne miejsce, żeby tam nie przywierała. I tak oto wygląda moja kolejna testowa pizza. Szynka, polska kiełbasa, cebula. Jeszcze teraz zobaczymy, jak chrupie na nożu. Jest dobra.
Jest na kruchym cieście, stoi tak jak trzeba, nie opada, tak jak Krzychu mówił zawsze, żeby tak sprawdzać. Spód idealnie dopieczony, nic się nie leje. Słuchajcie, witam dnia kolejnego. To, to wam wczoraj pokazywałem, tak, ale tutaj za dnia trzeba będzie zainstalować to, te reklamy od naszych współpracujących i sponsorów. A zobaczcie, co z biurkiem zrobiłem. Biurko postawiłem w ten, w tą bar w ten sposób i myślę, że jak najbardziej mi to teraz będzie odpowiadać. Czyli tutaj będę miał stok napoi, jakieś tam szklanki i tak dalej, żeby podać. Jest obok lodóweczka, szuflady też się przydadzą do różnych spraw, tak? I, i to, nie? Biurko. Biurko jeszcze nie naprawione, bo jeszcze nie przyszły takie elki metalowe z Chin, ale to na dniach. To się trochę do przodu wysunie, no bo ten stół tutaj nie będzie, tylko tam przy ścianie się będzie go składać. Także robi się coraz lepiej. Tutaj będę wieszał mapy, może tu powieszę mapę. Także no coraz, coraz, coraz lepiej myślę. Słuchajcie, ja przyjechałem do mojego ulubionego sklepu montażowego. Oczywiście kupiłem co chciałem, bo oni tu mają prawie wszystko. Taśma dwustronna do przyklejania tych reklam na tych, tych plastikach, co mam takich, takich z pianki, czy to z czego jest naklejka później na tym jest, to jest lekkie. Tam mi właśnie mówili, żebym to tym, tym do ściany przytwierdzał, że najlepiej się sprawdzi. Także tak to przyklejamy. Odklejamy już drugą warstwę. Tam już sobie też podociskałem, dobrze dokleiłem. I na ścianę. Byle równo. Też nie są ściany równe, a trzeba jakieś punkty odniesienia obrać. Ta skrzyneczka też tu nie jest idealnie równo. Ścianę przetarłem, już podeschła, żeby też sucho było. Także no trzymamy się, ta skrzynka jest trochę pod ukosem, ale ściana, no powiedzmy, że trzymamy się tego krawędzi tej ściany, nie? Także zawisło. Problemy elektryczne w Polsce. Polecamy pana Michała, elektryka, w w w kropka michał elektryk kropka p l. Zabrakło taśmy, musiałem znowu jechać, tak więc, ale to bliziutko jest. Była mała przerwa w pracy, bo Strelia umyła podłogę, także już mogę wchodzić. I się zastanawiam, czy ten baner taki krótki trochę, czy go tam na ścianę fajnie nie umieścić nad tym barem w drugą stronę. Tak zwany odwrócony bar.
No i zawisła trójca. Krzychu ma oczywiście u mnie to w gratisie, w ramach współpracy doradczej, starej znajomości i wzajemności. Drewnem Palona oraz Michał Elektryk dali nam zarobić. Jeżeli są jeszcze jakieś firmy, ja tak jak mówię, zawsze będę co jakiś czas zajeżdżał i coś powiem o tych firmach. Drewnem Palona, jeżeli jesteście w Trójmieście, najlepsza pizzeria. I Michał Elektryk. Elektryk to po prostu. Muszę jeszcze zobaczyć, z jakiego miasta, przepraszam w tym momencie, panie Michale, zapomniałem, że, bo to pewnie też usługa lokalna. Jeszcze proszę mi maila też napisać, jak to tam reklamować, bo może działacie nie tylko lokalnie, a w skali, w skali kraju. Jak będziecie w Phnom Penh, najlepsza pizza u Krzycha. I tak jak mówiłem, ten, tą reklamę, ten board zawieszę tam nad odwróconym barem, będzie to fajnie wyglądało. Chociaż może by tam fajnie wyglądały półki, regały, ale na razie nie mamy, a żeby nie było gołej ściany. Myślałem mapę tam przywiesić, ale nie mam jej jak montażować, nie? A tutaj mapa, jak nawet jedną z map mam na tych takich, wiecie, u góry jest listwa, na dole listwa i, i wisi na jakimś sznureczku, to tu taki wiatr czasem wieje, takie przeciągi, że to będzie latało od ściany do ściany, tam będzie się rwało. Tak więc to musi być na sztywno wszystko tutaj po, po, pomontowane. Może bym ja mapę nakleił na taki board, no ale nie wiem, no na razie, na razie nie będę tego robił. Także, także o, także to na zewnątrz będzie, ta reklama będzie na zewnątrz. I ta nasza stara, może też powieszę ten taki, wiecie, ta wiotka, bo tam się sąsiad powiesił i, i wisi. A pies w cieniu. Srejle pije swoje kolorowe witaminy i kazała mi pranie znieść z góry. Bo mówi, że zrobiła i że zniósł. Jeszcze taką matę se chcę znieść. Słuchajcie, jako że nie mamy uziemnienia podłączonego, to zawsze przed wyciągnięciem prania, czy nawet wpierw wkładamy, później do gniazdka. Teraz z gniazdka wpierw i dopiero wyciągamy. No i jednak ta mata jest za duża. Ta mata jest za duża. Za, za szeroka, żeby tu, nie? Tu też miałem jakąś taśmę poprzyklejaną wcześniej, ja to wczoraj zdrapywałem nożem, ale to się klei. Będę musiał tutaj po prostu taki papier, papier aluminiowy, tak? Taką aluminiową folię w rolce przykleić, czy tam w pasku na górę i tyle, bo tu się, to już jest nie do, do mycia. Chyba żeby to szlifować, piłować.
Żeby nie było, że nic nie robię, to przepiorę szmaty, bo strasznie śmierdzą. Robota wykonana, tu nam moment wyschnął. Australia robi całą górę, sprząta. A do tego mi jeszcze klapki wyszorowała, żebym to miał właśnie tutaj po, po, po chacie, nie? A tamte co zostawiam na progu, no bo się wnosi. To jest wszystko ładnie posprzątane, dwa razy była myta podłoga, dwa razy zamiatane. Teraz muszę sobie tą blachę doczyścić, ale to ją będę czyścił tu na zewnątrz wężem, bo tak całą kuchnię zachlapia, tam wszystko pomyte jest. Tak jak mówiłem, mam laczki na zewnątrz. Dobra, wnętrze umyte sobie spód, bo później wiecie, jak jest takie przypalone, zostanie jeszcze jakieś takie coś, to łatwo przywiera później, nie? Łatwo się w tym miejscu przypala i tak dalej. A te ślady świadczą o czyjejś obecności tutaj w pobliżu. Kurde, nie wyciągnąłem jednej szmaty, nie wyciżmiałem, tak? Muszę wyrzucić. Pies stwierdził, że to froteruje podłogę. Bo zobaczył, że nabrudził i musiałem tej łapy posprzątać, bo by się Australia wkurzyła, że dwa razy zmywała. On mi wszedł na tą wodę, tu ślady łap zostawił. No to ja zacząłem je tak lekko przetarłem papierem. To widocznie też chcę błąd swój naprawić i też przetrzeć. Wystarczy. O, jeszcze tak wyciera. Czyli posprzątał po sobie. Wystarczy. Jest i Australia. Jak zauważyliście, Australia była dzisiaj napięta. Już jest wszystko w porządku całkowicie, ale była napięta, <laughs> bo pies nalał yy, na korytarzu w nocy, nie? Ja rozumiem, żebyśmy późno wstali go, nie tego, ale wieczorem jest zawsze jeszcze dopuszczany, wypuszczany na zewnątrz. Ja siedzę do drugiej z reguły, trzeciej, czasami później. No i co, o dziewiątej wstałem, a później Australia go wypuściłem, a później Australia odkryła u góry, że było nalane.
Dlatego dzisiaj ogłosiła ogólne porządki, w których ja, jak widzicie, również, również aktywnie uczestniczę. Dzisiaj już drugi klient przyszedł, a to jeszcze zamknięte. Pamiętacie Rosjanin, który był kiedyś u mnie w Polonii? Dzisiaj też rano był jeden Amerykanin. Też szukał miejsca, znalazł, akurat zamiatałem. Także no, ludzie jeszcze zamknięte, a przychodzą. Mówię, jutro znowu robimy bufet, ale już inaczej tym razem. Ostatni bufet to będzie. Bufet będzie polegał na jedzeniu, a już za alkohol wszyscy płacą. Zgodnie z tą kartką zaraz wam pokażę, gdzie mamy tak zwane menu. Menu mamy tutaj, no to będzie jutro jeszcze w ramach biletu, a to już będzie w ramach opłaty jednorazowej. Serio zrobiła jakieś jajko takie, takie po swojemu. Dobra, ja się zabieram za składanie tego, tegoż odcinka. No, tegoż odcinka. I no i będę wam puszczał ten odcinek. Także macie bardzo na bieżąco. Po prostu kończę scenę i idę składać odcinek. To nie jest jakiś z wczoraj czy coś, nie? No z wczoraj było to u Chińczyka. No już u nas coraz lepiej to wygląda, nie? Jednak stwierdziłem, że to jest za ciężkie, żeby wieszać na ścianie. Może to na froncie, tylko na tej ścianie powiesimy na froncie, tam od tamtej strony. A mógłbym sobie na takiej, na takiej plastikowej dykcie wydrukować coś takiego i wtedy tam na ścianę wrzucić, nie? Także na tym kończymy ten odcinek. Jeżeli będą jakieś osoby zainteresowane reklamą na naszej ścianie, tu nie chodzi o klientów, którzy będą przychodzić do knajpy, tylko my będziemy co jakiś czas tą ściankę nagrywać i te firmy przedstawiać. Nie na każdym odcinku, żeby nie zanudzać, ale co jakiś czas, czy jak będzie jakiś związek, tak? No teraz akurat mamy dwie pizzerie oraz elektryka. No zawsze jak będę coś o elektryce robił, mówił, a tu zawsze się coś takiego dzieje, to będziemy wspominać, czy o innych firmach również jakieś ciekawostki, epizody i, i polecać. Dobra, to by było na tyle. Linki wszystkie macie pod spodem. Wsparcie kanału Patronat, jeżeli chcecie dostawać od nas gifty, również macie pod spodem link, e-mail kontaktowy. Pozdrawiam, do następnego odcinka, dzwoneczek, subskrypcja, lajkujcie, komentujcie. Cześć!